Się na przejeździe kolejowym kategorii C w Wiernej Rzece. To jest drugi przejazd. Tutaj przed chwilą mi towarowy nawiał, ale dobrze. Mamy na tym przejeździe dwa sygnalizatory EHZ 33 i dwa głośniki DPK-08. Dobrze. Mamy też dwa znaki stop i dwa krzyże Świętego Andrzeja. Mamy tam szlak na Kielce. Tutaj na Częstochowę. Tam mam też stację Wierna Rzeka. Ale dobrze. Widzimy się, jak pociąg będzie tutaj jechał. Będzie to TLK Bolko. Jedzie pociąg. Zaraz powinno się włączyć. O. Jedzie. Jedzie. Macie, jedzie. I to był przejazd pociągu w Wiernej Rzece. Także to by było na tyle w tym odcinku. Pa!